Cześć, rok dwa tysiące dwudziesty jest już za nami, dlatego postanowiłem nagrać krótkie podsumowanie, w którym pokażę, w jakie gry grałem w ubiegłym roku mm, najczęściej, przy których grach spędziłem najwięcej czasu. Ułożyłem sobie taki e, mały klucz, mały wzór może, na podstawie którego, sprawdzając moje statystyki e, z apki Board Game Stats, wybrałem dziesięć gier e, i to sądzę, że mm, klucz ten dość dobrze odpowiada, co się u mnie planszówkowo działo. Ja ogólnie jestem wielkim fanem statystyk, uwielbiam porównywanie jakiejś tabelki, sprawdzanie różnego rodzaju wykresów, dlatego dobrze się bawiłem, układając tą listę. Ponadto jeszcze porównałem te tytuły, które zobaczycie, z tytułami z ubiegłego roku i również Wam powiem, czy dana pozycja wzrosła, czy spadła, e, czy jej miejsce, tak, wzrosła, czy, czy spadła na, na tej liście w porównaniu z rokiem ubiegłym. Jeszcze tylko jedną rzecz chciałbym dodać. Ogólnie udało mi się zagrać w czterdzieści trzy różne tytuły, z czego dziesięć gier to dla mnie nowości, a aż z tych dziesięciu gier pojawiły, cztery z nich pojawiły się w moim top dziesięć, czyli naprawdę był to rok, mogę nawet go nazwać takim odkrywczym, no bo naprawdę przy tych nowych tytułach spędziłem bardzo dużo czasu. Na dziesięć gier znajduje się tutaj osiem dobrych, ciężkich tytułów, dwa lżejsze, no ale zaraz Wam wszystko wyjaśnię. Zaczynamy. Na dziesiątym miejscu umieściłem filerek Trails of Tucana, czyli Szlaki Tukany. Jedyna gra typu Flip and Write, którą posiadam w swojej kolekcji. Gra mała, krótka, ale często trafiła na stół z racji tego, że fajnie się sprawdza jako taka przystawka albo deser do grania w prawdziwe, porządne, duże gry. Tak więc Szlaki Tukany, Tukany często trafiały na stół. W Szlaki Tukany gra się bardzo fajnie, bardzo szybko. Nie posiadam dużo małych gier w mojej kolekcji, ale ta, takich szybkich gier, ale ta gra, ta gra bardzo fajnie, fajnie spełniła właśnie zadanie takiego małego wypełniacza. Nagrałem film z Trails of Tucana, jeśli jesteście bardziej zainteresowani, możecie sobie poszukać gdzieś tam na kanale. Ogólnie chodzi o to, że wyznaczamy szlaki przez jakąś dżunglę, czy też może e, niez-, niezbadaną jeszcze wyspę i dzięki tym szlakom łączymy różne punkty, e, różne punkty takie kluczowe, które się na tej wyspie znajdują, różne wioski i tak dalej, i tak dalej. Czyli jak wspomniałem, mała gierka, często trafiała na stół i zasługuje według mnie na dziesiąte miejsce w tym podsumowaniu. Na dziewiątym miejscu umieszczam Posiadłość Szaleństwa, czyli gra, która spadła aż o cztery pozycje względem roku dwa tysiące dziewiętnastego, czyli z piątego na dziewiąte, ale nadal utrzymała się w top dziesięć. Gra, w którym w tym ro-, do której w tym roku dokupiłem dobrych kilka dodatków, chyba nawet trzy, jeśli dobrze pamiętam. Zacząłem również bardziej korzystać z Valkyrii.
No ale gra nie trafiała na ten stół tak często, na, na, na ten stół, tak, na mój stół tak często, jakbym chciał. Mojej żonie się już trochę przejadła, ja się nadal w niej świetnie bawię, uwielbiam ten klimat, uwielbiam tą, powiedzmy, że kooperację, kooperację do momentu, kiedy ktoś nie zwariuje, już mu nie można do końca ufać. Nawet mam w planach kiedyś na stworzenie swojego własnego scenariusza do w Walkirii, do, do posiadłości, no ale to jak będę miał trochę więcej czasu, czyli zapewne na emeryturze. W każdym razie polecam wszystkim, wszystkim tą grę, bo ona aż się jest no po prostu zatopiona w klimacie Wielkich Przedwiecznych, więc jeśli ktoś lubi takie klimaty, ktoś lubi ten, ten świat wykreowany przez Lovecrafta, no to, no to naprawdę polecam. Na ósmym miejscu umieszczam Tajniaków, czyli praktycznie jedną z bardzo niewielu gier imprezowych, które posiadam. Gra ta spada o jedno pole względem dwa tysiące dziewiętnastego roku, czyli leci z siódmego na ósme, ale jest to gra, która idealnie się nadaje do lekko zakrapianych imprez. Gra, która podbija z miejsca serca casuali, wszystkim się ona po prostu podoba. No i po prostu świetny, świetnie się sprawdza w takich, w takich okolicznościach, kiedy mamy ludzi, którzy nie chcą grać planszówki, albo nawet nie mamy ochoty na planszówki takie większe, no ale posiedzimy, gadamy, gadamy i o, to może rozłożymy sobie tajniaków na szybką partię. Dodatkowo jeszcze chciałbym dodać, że ja wprowadziłem taki home rule, że szefowie siatki szpiegowskiej, no bo jeśli nie wiecie, chodzi tu o to, że mamy dwie drużyny i każda z tych drużyn posiada swojego szefa siatki szpiegowskiej. Przed nami mamy rozłożone różnego rodzaju hasła i teraz szef daje wskazówki, o jakie hasła hasła mu chodzi, a drużyna musi to, e, te hasła zgadnąć, te kryptonimy, tak? No i kto, która pierwsza drużyna zgadnie wymaganą liczbę kryptonimów, ta wygrywa. Tak więc naszym home rule, nasz home rule polega na tym, że dajemy szefowi siatki szpiegowskiej okulary przeciwsłoneczne, naj, naj, jak najlepiej, żeby po prostu były jak najbardziej jakiegoś rodzaju infantylne, a nawet głupie, śmieszne, zabawne. I teraz e, oczywiście oficjalnie chodzi o to, żeby e, gracze z, z drużyny tego szefa nie śledzili um, jego wzroku, tak? Kiedy on patrzy na, na te, na te kryptonimy, które przed nim leżą. No a przy okazji, jak się zapewne domyślacie, w dobrym gronie, z dobrze już zaprawionym humorkiem, świetnie się to sprawdza. Tak więc Tajniacy, ostatnia mała gra na tej liście, na miejscu ósmym. Na miejscu siódmym Twilight Imperium. Gra, którą w zeszłym roku umieściłem na miejscu szóstym, w tym roku spadła o jedno oczko. I tutaj największym winowajcą jest po prostu albo są niekończące się lockdowny. Do Twilighta lubię usiąść przynajmniej w cztery osoby. Twilight to jest gigantyczna gra, to jest gra niepowtarzalna, to jest gra, która po prostu po każdej rozgrywce tworzy osobną historię, o której chce się opowiadać, ale najlepiej gra mi się w minimum cztery osoby. No i jak wiecie, czas na rozgrywkę również tutaj robi no jest wymagany po prostu dłuższy czas, tak, żeby do tej gry usiąść i się przy niej dobrze bawić, zrelaksować i nie czuć żadnego pośpiechu. Tak więc w tym roku Twilight na miejscu siódmym. Mam nadzieję, że w roku, przepraszam, w ubiegłym roku na miejscu siódmym, mam nadzieję, że w tym roku uda mi się, nawet może trochę łamiąc prawo, zebrać więcej ludzi częściej, żeby w to grać, bo ta gra zdecydowanie zasługuje, żeby znaleźć się co najmniej w top trzy. Na szóstym miejscu Nemesis, czyli gra, w którą grałem już wcześniej, w ubiegłych latach, ale dopiero w tym roku kupiłem swoją własną kopię. Gra, która jest nowością na tej liście, bo w ubiegłym roku nie zakwalifikowała się do top dziesięć. Film mój z, ci, którzy widzieli film mój z Nemesisa, wiedzą, jakie mam odczucia odnośnie wydania aktualnego, ale to nie zmienia faktu, że sama gra jest bardzo dobra, że w samą grę fajnie jest pograć, fajnie jest usiąść, pokminić, starać się wykiwać innych graczy, jeśli taki jest nasz cel. Pewna losowość dla mnie jest też troszeczkę irytująca, na przykład w tej walce, ale z drugiej strony no, jednak spotykamy na tym statku e, nieznaną nam rasę, więc tak jak już wcześniej wspominałem, nigdy nie wiadomo, czego się można po niej spodziewać i można na to przymknąć oko. Gra z bardzo fajnym klimatem, kooperacyjna znowu, no to proszę, to już druga kooperacja, która się trafiła na, na tej liście do tej pory. E, tak więc tak, Nemesis zdecydowanie szóste miejsce. Piąte miejsce wędruje do Terraformacji Marsa, która zaliczyła spory spadek z drugiego na piąte. Gramy w tą grę z wszystkimi dodatkami oprócz niepokojów, które podeszły nam zdecydowanie najmniej, chociaż ja osobiście ją lubię, no ale też muszę brać pod uwagę um, głos, e, zdanie moich, moich współgraczy, prawda? E, tak więc wszystkie dodatki, Terraformacja Marsa jak najbardziej. Czekam na Big Boxa, nie mogę się doczekać, bo to nawet była propozycja mojej żony, że skoro gramy w to tak często, no to kupmy już tego Big Boxa, będzie się ładnie prezentować na półce. Gramy w to owszem często, ale rzadziej niż w ubiegłym roku. Ta gra jednak ma przede mną jeszcze sporo do odkrycia, czuję to, no ale po prostu przez to, że miałem tyle innych gier i przez to, że tak ją ograłem w ubiegłym roku, tak jak wspomniałem, była ona aż na drugim miejscu, w, w, przepraszam, w dwa tysiące dziewiętnastym roku, w dwa tysiące dwudziestym trochę spadła, ale nadal jest w środku, w środku tej stawki topowej, topowej dziesiątki, no i podejrzewam, że nie wyleci, nie wyleci z tego top dziesięć nawet i w tym roku. I miejsce czwarte, czyli spodziewałem się tego, że spadnie z pierwszego miejsca. Nie sądziłem, że aż tak bardzo. Na zawsze ta gra pozostanie moją perełką, to jest gra, w którą będę grał jeszcze na emeryturze, ale nawet zakup dodatku sprawił, że no nie trafiała aż tak często na stół w roku dwa tysiące dwudziestym i mowa o cywilizacji poprzez wieki. To jest mój top, dziesięć na dziesięć, uwielbiam tą grę, nie zmęczyłem się z nią, nie znudziłem, po prostu tak w tym roku ułożyły się Los, los zadecydował może tak, że, że poleciała na miejsce czwarte, no ale tak jak wspominałem, dla mnie to jest dziesiąteczka i tak jak Terraformacja, która nie jest dziesiątką dla mnie, tylko dziewiątką na dziesięć, ale cywilizacja na pewno, na pewno w tym rankingu zostanie. Trzecie miejsce dla kolejnej nowości, gry, w którą zagrałem na początku dwa tysiące dwudziestego roku, czyli dla Wojny o Pierścień. Ja uwielbiam Władcę Pierścieni. E, chciałem powiedzieć, że uwielbiam Tolkiena, lubię Hobbita, owszem, Simi-, Silmarillionu, Silmarillionu nie czytałem, bo bym chyba zasnął, ale Władcę Pierścieni uwielbiam i ta gra to było po prostu spełnienie moich marzeń. Pomimo tego, że ta walka, no, no przypomina mi trochę ryzyko, tak? Kiedy dochodzi do walki, oczywiście przypomina. Nie jest to ryzyko, ale przypomina mi ryzyko, nie jest idealna, ale sam klimat tej gry znowu, tak jak w Twilightie, macie możliwość pisania tych historii, nowych historii praktycznie co partię, mm, tworzenia swojej wersji tego świata, e, swojej wersji Śródziemia. No dla mnie to, do mnie to strasznie przemawia. Być może, nie być może, ale na pewno moje zdanie, na moje zdanie ma duży wpływ to, tak jak wspomniałem, że jestem fanem Władcy Pierścieni. Jeśli nie byłbym tak dużym fanem, to albo wy nie jesteście, to również weźcie to pod uwagę. Jeśli jednak lubicie Władcę Pierścieni, lubicie duże gry, skomplikowane, dość skomplikowane gry, które dają wam wiele możliwości, no to Władca Pierścieni jest jak najbardziej dla was. Wojna o Pierścień. Na drugim miejscu jedyna gra, która wskoczyła o kilka oczek do góry względem roku dwa tysiące dziewiętnastego. Wskoczyła o dwa oczka wyżej i uwaga, jest to Clank, czyli Brzdęk. Przy Clanku bawiliśmy się świetnie, kupiliśmy do niego wszystko, co było do kupienia, oprócz tej opcji, tej wersji na sześciu, tego dodatku na, e, zwiększającego liczbę graczy do sześciu. To już mi się trochę gryzło z, e, z tymi dodatkami z Acquisitors Incorporated, tak więc postanowiłem ten dodatek odpuścić. Czym mnie urzekł Clank? Urzekł mnie tym, że to jest gra szybka, że bardzo fajnie się buduje e, swoją talię. E, Że musimy patrzeć, co robią przeciwnicy, chociaż nie, tak, nie aż tak bardzo, ale, ale też jakiś tam wpływ ma na to, że ktoś ukradł artefakt i już ucieka, więc trzeba się zacząć, zacząć streszczać. Dzięki tym dodatkom mam naprawdę sporo kart, ale co jest jeszcze lepsze, to mam sporo plansz. I z racji tego, że te dodatki, zwłaszcza te mniejsze expeditions, tak, ekspedycje, wprowadzają nowe mechaniki na, na tych planszach, no to gra się praktycznie nie nudzi. Gramy tak, że wybieramy, ustawiamy te plansze ustawione w jakiejś tam kolejności, gramy je po kolei po prostu, um, tak żeby za każdym razem grać inną planszę, za każdym razem dodać sobie inny mechanizm, no i to wprowadza bardzo dużą różnorodność, także do tej gry zawsze chce się wracać, zwłaszcza że ona nie zajmuje zbyt dużo czasu. Tak więc Clank na miejscu numer dwa.
I teraz wchodzi on, cały na biało, na miejscu numer jeden. Osoby, które mój kanał śledzą, być może się już spodziewają tego, co teraz powiem. Gra, która jest dla mnie nowością, również tegoroczną, czyli to jest ta czwarta nowość. Gra, która dostaje ode mnie dziesięć na dziesięć punktów, pomimo moich początkowych wahań daję jej dziewięć i pół, i, ale teraz po dłuższym ograniu stwierdzam, że to jest zdecydowanie dla mnie dycha i jest to Brass Birmingham. Czyli gra, którą mam od sierpnia, a w którą grałem tyle razy, że no aż wylądowała na, na miejscu pierwszym, pomimo tego, że praktycznie przez sześć miesięcy mogłem ją ogrywać. Uwielbiam po prostu tą grę, uwielbiam możliwości rozwoju, róż-, różnego, może tak, różnych dróg rozwoju swojego przedsiębiorstwa. Uwielbiam klimat, ten taki industrialny, tego Birmingham, tak? Uwielbiam po prostu konieczność dostosowywania się tutaj, do, właśnie w tej grze, do tego, co robią inni gracze, czyli ciągłej zmiany swojej taktyki, zwłaszcza jeśli gracie z graczami bardziej doświadczonymi, oni wiedzą, że oprócz tego, że muszą budować swoje przedsiębiorstwo, swoją sieć rozwijać, jednocześnie muszą wam uprzykrzać życie, e, zwłaszcza jeśli wy już też wiecie, o co chodzi, tak? Tak więc fajne jest to, że musisz grać, patrzeć na siebie, ale też również starać się cały czas zwracać uwagę na to, co robią twoi przeciwnicy. Tak więc Brass Birmingham to jest gra mnie, gra, to jest dla mnie gra roku dwa tysiące dwudziestego i wszystkim polecam. Wiem, że chyba się już roze-, rozszedł dodruk, ale coś tam, coś tam czytałem ostatnio na, na Facebooku, na planszowych newsach chyba, że, że jest planowany kolejny dodruk na ten rok, tak więc jeśli jeszcze nie macie, to naprawdę polecam się albo uzbroić w cierpliwość i zakupcie, jak to będzie możliwe, albo po prostu kupić wersję zagraniczną, bo gra jest niezależna językowo. Z instrukcją będą problemy, ponieważ wiem, że polski wydawca jej nie udostępnił, no ale zawsze można popytać, zerknąć na Board Game Geek i tam ktoś przygotował swoją własną instrukcję po polsku, tak więc no, można, można to obejść. Jeśli chcecie mieć tą grę, to jesteście w stanie ją zdobyć. Tak więc to by było na tyle. To jest moje podsumowanie dwa tysiące dwudziestego roku. To są gry, przy których się dobrze, często i długo bawiłem. No i za rok postaram się zrobić kolejne podsumowanie, a może raczej na pewno je zrobię. W przyszłym tygodniu z kolei, w przyszłą niedzielę, wrzucę ostatni materiał z Twilight Imperium z ostatnimi trzema rasami. No i to by było na tyle. Szczęśliwego nowego roku dla wszystkich.